Kolejne spotkanie z serii Pytam. Po Maćku Zajderze inny środkowy, Wojtek Sobala. Pytam Sobale. Dużo pytań do Ciebie przyszło. Obawiasz się?
No widziałem parę pytań, to powiem, że naprawdę są niektóre ciekawe. No zobaczymy, sam jestem ciekawy co tam.
No dobra, słuchaj, to zaczniemy z grubej rury. Pojawiały się takie pytania różne, ja to uogólnię. Gdzie zagrasz w przyszłym sezonie? Zaczynamy petardą.
No to petarda, no. Petarda jest taka, że zagram w Bielsku Białej. Więc no cóż tu więcej powiedzieć. No oni złożyli najfajniejszą ofertę. Jestem ciekawy, jak pod gruszą się będzie grało. Zobaczymy.
Właśnie, ostatnia twoja wizyta w tej szatni.
No ostatnio już też tu byłem zabrać parę swoich rzeczy. Myślałem, że już nie wpadnę, no się okazało, że najlepsze miejsce do zrobienia tego wywiadu dzisiaj.
Czym cię Bielsko przekonało?
Bielsko, no tak naprawdę mi się wydaje, że...
No, raczej nie obiecują gruszek na wierzbie.
Nie, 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 na pewno nie. No to była taka najsensowniejsza oferta. W sumie na pewno nowe doświadczenie. To jest dla mnie taki najważniejszy wyznacznik. No i pewnie... Co jeszcze?
Personalnie to nie wiemy, bo to cały czas są takie niewiadome, co tam będzie personalnie, ale pewnie ty wiesz mniej więcej, co tam się będzie działo i też cię pewnie tym przekonali.
Coś tam wiem i na pewno to, co wiem, przekonało mnie na tyle.
Czyli wiem, ale nie powiem. Myślę, że internauci bardzo się ucieszą, lubią to. Szczególnie jak ja mówię. Coś wiem, ale nie powiem.
No na pewno, no póki to jeszcze oficjalnie nie pójdzie, no to ja nie mogę takich informacji zdradzać, więc...
Dobrze, wiemy na pewno, że jest Piotrek Gruszka, wiemy, że jest Wojtek Sobala, to jest pewne.
No też wiemy, że jest Grzegorz Pilarz, no i Neroj.
Aneta... Tak, jest Grzesiek Pilarz, zgadza się. Aneta Fedyk pyta się, jakie plany na przyszłość? Tę najbliższą.
Najbliższą?
Siedzimy tutaj, szafki puste, to chyba taka przyszłość, czyli jakaś przeprowadzka.
No przeprowadzka, no jestem właśnie w trakcie, dzisiaj od samego rana rozkręcałem szafki. Ogólnie ogarniałem, wybierałem rzeczy potrzebne, niepotrzebne, znowu selekcja jak co rok, no. Takie życie, to trzeba się przyzwyczaić.
Życie sportowca ogólnie.
No powiem, że logistykę ogólnie przeprowadzek mam dość dobrze opanowaną i w sumie jakby była taka możliwość, to bym napisał z tego pracę magisterską i na pewno bym obronił.
Ale nie wyszedłeś z sprawy, bo w Olsztynie trochę się zasiedziałeś.
No w Olsztynie?
Pamiętasz jeszcze, jak się przeprowadzać?
Tak, no bez problemu, no to akurat powiem, że tu doświadczenie mam spore, bo nie wiem, to już chyba moja 11. przeprowadzka w moim życiu, więc...
Przypomnij, ile masz lat.
26.
11. przeprowadzka. Fenomenalne osiągnięcie.
No.
Prawie jak Zbyszek Bartman z klubami.
O, nie wiem, czy to jest dobre porównanie, bo ja na pewno nie przeprowadzałem się tak często w związku ze zmianą klubów. U mnie też dużo przeprowadzek wynikało z tego, że wcześniej mój tata był wojskowym i trzeba było za nim jeździć, więc
Czyli wszystko jasne, skąd te przeprowadzki.
Tak.
Słuchaj, Paweł Łapiński, przypominam, że pytania są ode mnie przekazywane, właściwie pytania są internautów przekazywane przeze mnie, żeby nie było, bo niektóre są dosyć dziwne. Paweł Łapiński pyta, co robisz?
Co robię?
Chyba teraz, co robisz?
Nie wiem, no teraz to siedzę. A co będę robił? No też nie wiem w sumie. Wrócę do domu i dalej będę pakował. No.
<laughs> Karolina Szynaka prosi właściwie, niech Wojtek pozdrowi panią Madzię.
A, to wiem, o co chodzi, bo to też ostatnio rozkminiałem, mówię, kurczę, pania Madzia, ale to jest po prostu uczennica mojej dziewczyny, więc... I tam chyba też druga była, z tego co pamiętam, też żeby pozdrowił, więc pozdrawiam od obu moją kochaną Madzieńkę.
A faktycznie Gosia Hinzman też prosi, znaczy dołącza się do pozdrowień.
No, obie uczennice.
Czyli wszystko jasne.
Tak, już zostało rozkminione wcześniej, bo sam nie wiedziałem, o kogo chodzi, bo myślałem, że chodzi o to, żebym pozdrowił je, ale tutaj...
Karolina Jarosik pyta, jaką lubisz pizzę? Kurczę, te pytania na Facebooku są o tyle łatwe, że ty je już widziałeś.
Pizzę?
Ja też dostałem kilka pytań innych, nie tylko drogą facebookową.
Aha.
No ale dobra, Karolina zastanawia się, jaką lubisz pizzę.
Ale tego akurat z pizzą nie widziałem. A z pizzę? Teraz jeszcze w sumie dzisiaj sobie spróbowałem jednej nowej. Fit Italia i w sumie nie była za dobra, ale miałem połówkę pół na pół zrobioną i tamta druga była lepsza. Była z szynką, sos śmietanowy, takie rzeczy lubię i pomidorek.
Czyli wiemy, jaką pizzę lubi Wojtek Sobala, a niejaka Agnieszka Sobala, pewnie zbieżność nazwisk, pyta, na pewno, też mi się tak wydaje, kiedy przyjedziesz do domu?
No na pewno. A czyjego domu? Bo tak zbieżność to ja nie wiem, nie? Nie no, w sumie siostra, niedługo będę w domu.
Kolejne pytanie od Adama. Co ci najbardziej zapadło w pamięci podczas tego pobytu w Olsztynie i jakie masz oczekiwania co do następnego sezonu?
Kurczę, rozbudowane te pytania. Dobra.
Powiem ci, to jest i tak połowa, bo jeszcze jest dalsza część.
Aż tak? No dobra.
Tak.
No to w takim razie, żeby wypełnić to wszystko dobrze, więc tak, na pewno będę pamiętał dwie rzeczy z Olsztyna. Będzie to mecz z Politechniką, bo to naprawdę było takie fajne przeżycie. Dla mnie takie trochę déjà vu, bo już z Politechniką podobne mecze rozgrywałem w Częstochowie. I na pewno będę pamiętał mecz z Gdańskiem w kolejce poprzedniej, wtedy kiedy właśnie Piotr Gruszka do nas dołączył, bo to było bardzo fajne spotkanie, więc te dwie rzeczy zapamiętam. Ogólnie Olsztyn zapamiętam bardzo pozytywnie, ponieważ jest to fajne miasto do mieszkania. Przypomnij mi, co było drugim pytaniem.
Oczekiwanie odnośnie następnego sezonu. To mniej więcej już wiemy, gdzie grasz, ale jakie masz oczekiwania?
Następny sezon? Tak. No moje oczekiwania to jest przede wszystkim to, żeby dużo pograć, i pograć na fajnym poziomie. Bo w tym roku za dużo nie miałem możliwości, a poprzedni sezon, no nie ma co ukrywać, był taki, no nie był udany, więc no cóż, no w tym sezonie jak miałem okazję, coś tam próbowałem się pokazać, no ale tych okazji za dużo nie miałem, więc...
Ale jak widać udało Ci się dobrze pokazać, bo zainteresowaniem cieszyłeś się całkiem sporym.
No tak, no parę klubów się odezwało, więc...
I to nie jest ściema. Od razu uprzedzamy.
Nie, to nie jest ściema. Tak.
Naprawdę, jakby ktoś tam się zastanawiał, jak może się kilka klubów interesować kimś, kto nie grał zbyt wiele w sezonie, to naprawdę można.
Można.
No i co? Zachęcamy do intensywnej pracy tych, którzy chcieliby na przykład się wypromować, to można naprawdę solidną pracą pokazać się.
No to przede wszystkim.
Jak najbardziej. Dalsza część pytania od Adama Siennickiego. Czy uważasz, że poszerzenie Plus Ligi o kolejne dwie ekipy to dobry pomysł?
No i tutaj, Adamie, muszę ci odpowiedzieć, że tak naprawdę nie mam jeszcze na ten temat zdania, no bo kurczę, nie zostało to jeszcze sprawdzone. Ja wychodzę z założenia, że można dopiero komentować, czy coś było dobrym pomysłem lub nie, jeżeli tak naprawdę się sprawdzi to chociaż w sezonie, no. Wiadomo, że...
Czyli co, pierwsza runda weryfikuje wszystko?
No nie wiem, czy pierwsza runda. Mi się wydaje, że jednak cały sezon, dałbym całemu sezonowi na zasadzie, żeby zobaczyć w ogóle, czy to miało sens. No bo jeżeli nie miało sensu, no to tak naprawdę to nie jest problemem za rok zdecydować, że nie.
No tak, ale też ja bym się jednak nie zgodził, bo zastanawiano się, czy zamknięcie, właściwie otwarcie ligi i brak spadków jest dobry. Już po jednej pierwszej rundzie było widać, że jednak te niektóre zespoły odstają poziomem i dobrze by było jednak wrócić do tych spadków.
Ale nawet jak będą spadki, to i tak pozostanie taki podział na dwie części. Czyli pierwsza czwórka, ewentualnie jeszcze tam dwa zespoły i potem druga czwórka lub teraz szóstka, tak? Więc mi się wydaje, że to, że będzie więcej meczy, wcale nie wskazuje na to, że to będzie gorszy poziom.
Czyli czekamy na to, co czas pokaże.
Bo może być... Ja bym poczekał, bo tak naprawdę ten sezon może być dziwny, ale w tej dziwności wcale nie musi być zły.
No dobra, to poczekamy, pożyjemy, zobaczymy. Adam Cię oczywiście pozdrawia i życzy powodzenia w nowym klubie. Ciekawe, skąd wiedział, że w nowym klubie. No dobra, śledzi stronę, widział, jakie są ruchy w Olsztynie.
No nie, no musiał wiedzieć. Coś było.
To podchwytliwe. Dobrze, Natala Kozłowska. Jakieś poważniejsze plany na przyszłość i gdzie Cię można spotkać? To jest pytanie, poważniejsze plany na przyszłość, to jest takie szerokie.
Gdzie mnie można spotkać? Mam plany na przyszłość, no to... Dom, drzewo, nie wiem, syn. To mogą być plany na przyszłość, tak? Ale nie wiem dokładnie, o jakie tam chodziło, więc...
Nie wiem, może weekend, ryby, nie wiem, może...
<laughs> No na pewno gdzie je można spotkać, to można mnie spotkać nad wodą. Często, bo tam lubię sobie posiedzieć.
Wiesz, że dużo jezior w Polsce jest.
Wiem, wszędzie. Już nawet orientowałem się, jak wygląda sytuacja w Bielsku. <laughs> Żeby wiedzieć, gdzie się zapisać, żeby móc sobie...
I jak wygląda?
No Jezioro Żywieckie dobrze wygląda w tym wszystkim. Więc ja przede wszystkim tam jest bardzo dużo rzek. I nowa metoda może mi tutaj przyjdzie do głowy, czyli metoda na muchę, bo tam są takie rzeki, że można sobie popróbować.
Dobra, przypomniało mi się teraz ode mnie jedno pytanie w związku z, że wróciliśmy do tematu Bielska.
Mhm.
Jak się zapatrujesz na współpracę z Gruchą? Bo to był tu jeszcze niedawno twój kolega z zespołu przez pewien czas, a teraz będzie twoim trenerem.
Mhm. Znaczy ja nie mam takiego problemu, żeby to oddzielić, tak? My zaczniemy trenować, wchodzę na salę, to jest mój trener. Wychodzimy z sali, to może być jeszcze mój trener, ale to może być już mój znajomy. No wszystko zależy od tego też, jak Piotrek postawi.
I jak do Gruchy będziesz mówił?
Panie trenerze?
Na razie, no słyszałem, że ta panie trenerze się obraża, więc na razie zacznę od trenerze, raz powiem panie, jak tam źle zareaguje, no to zwrócę do trenera.